To jest na darmo kładzienie lakieru, jak to jest wszystko podłoże niewyczyszczone i zrobione. Tak bym to widziała. Odnośnie tej lampy solarnej. Na pewno by nie były kradzieży ani złodziejstwa w naszej gminie Trzebinia, gdyby te kamery były zamontowane. Pismo otrzymane w dwa tysiące piętnastym roku yy, powiadomo, powiadomiono nas, jako Radę Sołecką, że kamery będą montowane yy, w całej gminie Trzebinia. To są tylko napisy. Myśmy w tym roku zamontowali kamery pod Domu Kultury. I wiecie co? Nikogo nie ma. Nie są niszczone rzeczy, wszystko jest monitorowane i mnie to cieszy. Jest kamera u nas na przystanku yy, w centrum, gdzie ona jest skierowana, w ogóle tego przystanku nie widać. Skierowana jest tylko na drogę, oczywiście pomijając y, mieszkania i posesje prywatne. Ja prosiłam pana Kawalę, żeby odwrócił tą kamerę z drugiej strony, aby było widać ten przystanek. Wtedy nie byłoby żadnego napisu i tak dalej. Teraz napisy pani Ewy, mówił pani radna, pojawiły się na tym pierwszym przystanku. Jest, no są ohydne rzeczy. Też prosiłam o, wnioskowaliśmy o zamontowanie kamery przy wjeździe do Krzyżówki, przy, przy posesji numer dziesięć. Też by to po prostu zminimalizowałoby rozrabiania i, i niszczenia od innych osób. Tak my to widzimy, szanowni państwo. Druga sprawa, może ja nie będę mówić, jak komuś przeszkadza.
Proszę bardzo, proszę mówić.
Druga sprawa, było wykonanie, było wykonana inwestycja, y, zamontowanie mm, takiej rury na cieku wodnym. To było jeszcze za czasów, mm, a już nie będę mówić, bo znowu usłyszę. Źle to jest wykonane. Kratka jest wykonana przy głównej drodze powiatowej. Przyjdźcie państwo, zobaczcie. Przy każdej ulewie. To nie, że, że po prostu tam sobie piach leci, ale przy każdej ulewie zatykana jest ta kratka. Są, jest kupa piachu, pan dyrektor to widział. Mieszkaniec, ja już to pisałam, mieszkaniec naszego, naszej Krzyżówki przychodzi i on to robi za, za darmo. Więc ktoś musi się tym zająć. Ktoś to wykonał, to musiał po prostu przemyśleć, jak to by, będą jakieś konsekwencje. Przecież ja tego nie będę czyścić, bo ja już wiele spraw robię też za darmo i pomagam. No i tak to wygląda, więc trzeba się tym zająć, że ktoś to wykonuje, to powinien wykonać to naprawdę z szacunkiem. Rura jest też duża, nie wiadomo, kto to będzie czyścił. No i proszę się zająć tą sprawą, naprawdę.
To wszystko?
No wszystko, resztę będzie na zebraniu wiejskim.
Wszystko. Dobrze, dziękuję bardzo. Proszę pani sołtys Różowej chciała się wypowiedzieć.
Wysoka Rado, Szanowni Państwo, ja tu na początku chciałam podziękować, właśnie tu Pani Ewa mówiła na temat tego peronu, praca zespołowa panu Żurackiemu, pani Ewie z Z K K M, panu burmistrzowi, że te zarządowi, że, Że mamy ten peron.
Zarządowi, bo pani Ewa nie rozeznaje kart.
Jest naprawdę bezpiecznie, pukaliśmy, stukaliśmy, jak była remontowana ta droga. Widzieliśmy to tak, że naprawdę ludzie przychodzą, bardzo się cieszą, nareszcie mogą bezpiecznie z tego autobusu wysiąść, niepełnosprawni wjechać, także naprawdę bardzo Wam dziękuję, dziękuję w imieniu mieszkańców. Oczywiście to, co Pani czytała odnośnie tych wiat przystankowych na Krakowskiej i tutaj na ulicy Florkiewicza, Młoszowa Studnią, to proszę trzymać rękę na pulsie, żeby, żeby to się udało zrobić. Także w tym temacie bardzo dziękuję. I tutaj pan burmistrz mówił na temat naszego zespołu pałacowo-parkowego, że sprawa jest u wojewody. Ja wiem, że wszyscy się martwią, tutaj radni, pan burmistrz, czy ogarniemy, czy jak to przejmiemy, czy jesteśmy w stanie to utrzymać. Ja po prostu tę sprawę, tak jak mówię, od, od lat mam na uwadze, dlatego że, że zespół pałacowo-parkowy to jest perełka, to jest dziedzictwo nasze kulturowe, znajduje się w coraz gorszym stanie. Teraz na przykład nie mogliśmy wejść na operetkę. Ja nie mogłam tam zorganizować Dni Młoszowej ze względu bezpieczeństwa. Wiadomo, nie będę narażać mieszkańców, jak mi się biorą coś tam uda. To wymaga konserwacji. Żeby wykonać tego typu pracę, my musimy to przejąć i e, oczywiście z, zaaplikować po pieniądze do Unii.
Pani, so, pani sołtys, wracamy do tego, co już zostało wypowiedziane przez pana burmistrza na spotkaniu z radnymi.
Ja wiem, ale ja chcę...
Proszę, proszę tego nie mówić, co pani naprawdę nie wie, bo
Ale proszę panią, ja tutaj mam odnośnie tego, co tutaj właśnie było zapytanie, czy my mamy pomysł? No my mamy pomysł, tak się składa i pieniądze w Unii Europejskiej są, a tu co niektórzy ludzie u nas w Radzie mówili, że, że tych pieniędzy nie ma wirtualnie. Są, mam na to dowody, jest po prostu program operacyjny województwa małopolskiego na lata dwa czternaście dwa dwadzieścia i w tym programie operacyjnym, ale ja nie rozumiem, dlaczego mi pani przeszkadza.
pani, pani sołtys, pani nie słuchała.
Ja chcę tylko, to jest na temat.
Dlatego, że pani nie mówi na temat, pani nie, nie słuchała na spotkaniu naszym, chyba w ogóle nie słuchała pani. Pana burmistrza pani nie słuchała, skoro pani dzisiaj wypowiada takie słowa.
Słuchałam.
Ja naprawdę y, proszę zakończyć ten temat, bo żeśmy dokładnie żeśmy wypowiadali.
Ale ja wypowiem się na temat zespołu pałacowo-parkowego, bo mieszkańcy Młoszowej podjęli uchwałę
Właśnie na ten temat żeśmy rozmawiali.
Na razie nie jest naszą
Ale
na temat przejęcia tego zespołu
własnością.
pani sołtys, pani nie, nie dokończy pani tego.
pałacowo-parkowego i wyremontowania. Ale ja pani cały czas przeszkadza, pani Grażyno.
Tylko do dwunastej.
Ja chcę tylko powiedzieć, że pieniądze w Unii są sto trzydzieści jeden milionów sześćset osiemdziesiąt siedem dziewięćset osiemdziesiąt osiem złotych, milionów euro. Znaczy nie euro, tylko złotych, tak. To jest ten program właśnie Dziedzictwo Regionalne dwa czternaście dwa dwadzieścia, najwyższe rozdanie pieniędzy unijnych.
Może trzeba poświęcić osobną sesję tego pałacowi.
To jest, ale panie Jacku, proszę mi nie przeszkadzać, bo ja panu cały czas mówię, że pieniądze są.
No tak, ale nie jest jeszcze pałac nasz,
To nie jest nasz.
Ale wiem, że, ale to lada moment będzie.
Bożena. O, będzie, tak.
Chyba że Młoszowa
Pani sołtys.
Gdzie jeszcze są pieniądze? Pieniądze należy również szukać w, w, z mechanizmów finansowych norweskich i szwajcarskich, z Ministerstwa Kultury. Także gotowy projekt, taki nasz pomysł, można go doprecyzować, opracować. Jest tutaj właśnie, można z niego skorzystać. Także po prostu praca tutaj jest wykonana bardzo dobra. Wstępny plan zagospodarowania zespołu pałacowo-parkowego.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Oprócz tego również mamy następny pomysł Centrum Biznesu i Sztuki Bunszowej, ramowy program działalności
Pan, pan Adam. Coś jeszcze pani ma jakiś inny temat?
Ale tam nic nie ma.
kultury. Jak nic nie ma, to będzie jak przejmiemy.
Pani sołtys, to nie jest nasze, więc proszę sobie darować już tę propozycję.
Także chodzi mi o to, żebyście się radni pochylili nad tym zabytkiem.
Dobrze, pochylimy się.
Są ratowane zabytki Krakowa. Dlaczego w gminie Trzebinia, która nie jest biedną gminą, nie możemy uratować zespołu pałacowo-parkowego? Nie jest biedną gminą.
Dziękuję bardzo za wypowiedź. Pan sołtys Adamczyk, bardzo proszę.
Dofinansowanie jest.
Wysoka Rado, myśmy przedwczoraj rozmawiali na ten temat i chciałbym powiedzieć, że w całej rozciągłości popieram pomysł burmistrza Adamczyka, bo po prostu trzeba z kalkulatorem i głową na karku taki wielki projekt po prostu przeanalizować.
To jest... No oczywiście. No, no nie da się. Nie da się? Da się. Dla mnie się da.
Jeżeli ktoś nie rozumie podstaw ekonomii, to po prostu powinien troszeczkę na tym internecie, internecie popracować i, i poszukać.
No ja mam przecież.
My nie możemy przejąć na zasadzie użyczenia, o czym pan burmistrz mówił, ogromnego obiektu, którego już na dzień dobry koszt będzie wynosił dwadzieścia milionów złotych. Jeżeli ten pomysł, żeby nam tylko użyczyć, czyli wsadzić nam bombę z tykającym zegarem, to po prostu ja popieram w całej rozciągłości tutaj stanowisko burmistrza i dopóki wojewoda nie sprecyzuje, jakie mogą być rozwiązania z, po, z tą częścią komercyjną, która by mogła zapracować na tą część historyczną, to jest to rzecz normalna.
Pani radna, proszę o
I dlatego no, wracanie ciągle, że mieszkańcy Młoszowej chcą, my też chcemy. Mieszkańcy Płok też chcą, tylko pod warunkiem, że nie obciąży to w ogromnej yy, sferze budżetu gminy, że będziemy po prostu za utrzymanie tak wielkiego obiektu płacili bardzo słono, bo mamy jeszcze w gminie wiele rzeczy do zrobienia i tutaj yy, po prostu burmistrz wie, co robi, ma po prostu pomysł dobry na, na Młoszową. Starajmy się wytłumaczyć wojewodzie. Było spotkanie pierwsze, będzie następne. Myślę, że tutaj W dziale Rysiowości upoważniamy pana burmistrza do tego, aby prowadził dalsze pertraktacje. I dopiero jak będziemy mieli, że tak powiem, czarno na białym, bo my dzisiaj chcemy skórę na niedźwiedziu. No jak możemy napisać projekt unijny, jak nie jesteśmy właścicielami? Nawet nie mamy w użyczeniu tego obiektu. No na litość boską, no nie klepmy te jedno i to samo od, od paru miesięcy.
No więc właśnie, proszę bardzo, ktoś jeszcze z Państwa sołtysów chce zabrać głos lub przewodniczących? Pani już zabierała głos w tej sprawie.
Ja wiem, ale ja jeszcze raz.
Nie, ja nie, ja nie, nie udzieliłam Pani głosu, nie udzieliłam Pani głosu, proszę usiąść. W tej sprawie już Pani...
Ale pani Grażynko, bo pan mówi tutaj nieprawdę.
Pani w tej sprawie już Pani się...
Ja mam opracowany gotowy plan ratowania zabytku.
Pan w tej Pani w tej sprawie się już wypowiedziała.
Pan nie ma pomysłu, a ja pomysł mam.
Nie dałam Pani głosu, proszę sobie usiąść.
Pieniądze również wskazuje pan.
Czy Pani rozumie, co ja do Pani mówię?
Ja rozumiem, ale, dla, ale ja się chciałam zapytać, dlaczego ja właśnie nie wiem.
Proszę sobie usiąść. Proszę bardzo, przechodzimy do kolejnego punktu: przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji z dnia dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące szesnastego roku. Czy ktoś z Państwa, Państwo zapoznaliście się? Proszę o spokój. Państwo zapoznaliście się z protokołem. Czy do tego protokołu są jakieś uwagi lub zapytania? Nie widzę. Zatem głosujemy. Kto jest za przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji? Dziękuję. Stwierdzam, że protokół został przyjęty. Przechodzimy do punktu zapytania i wolne wnioski. Ktoś z Państwa chce zabrać głos? Proszę bardzo, Pani Alicja Antoń.
Panie Burmistrzu, Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Goście. Chciałam podziękować Panu Burmistrzowi za współfinansowanie zadania inwestycyjnego, które dzisiaj było podjęte w sprawie chodnika na Golęcinie przy ulicy Zakopiańskiej, kolegom, koleżankom radnym za podjęcie tej uchwały, że będzie realizacja zadania, o który wraz z mieszkańcami staram się już od lat. Chciałam podziękować również panu Grzegorzowi, pan, proszę?
Wykonawca.
A wykonawca, tak? Panu staroście Szczęśniakowi, panu Potockiemu, który pełnił funkcję starosty. Już w tym czasie chodziłam do pana również załatwiać, no, za, zabiegać o tą inwestycję. Wreszcie mieszkańcy się doczekają i pierwszy etap chodnika będzie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze na
Aha, jeszcze, jeszcze Pani Grażynko, jeszcze dziękuję na ręce Pani Ewy Przewodniczącej zarządowi, zarządowi Z K K M-u, że zareagowali na moje podanie stos-, o zamontowanie wiaty w Golęcinie.
Dobrze, dziękuję bardzo. Proszę o Pan Maciej Kozub zgłosił się pierwszy, proszę bardzo.
Króciutko. Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, e, chciałbym odnieść się do uchwały budżetowej, której dzisiaj głosowaliśmy. Inwestycja, która budziła nasze takie emocje, e, czyli obwodnica Czyżówki. E, byłem zwolennikiem tej obwodnicy od początku, ponieważ uważam, że obwodnica każdej nawet małej aglomeracji e, to bezpieczeństwo i komfort życia każdego mieszkańca. Dzisiaj e, widzimy, że warto podejmować takie ryzyko i takie kontrowersyjne czasami nam się wydają decyzje, ponieważ poprzetargowa wartość tej całej inwestycji jest mniejsza o dwa miliony, a koszt, jaki poniesie gmina, to jest pięćset dwa tysiące złotych. Panie Burmistrzu, myślę, że właśnie podjęcie w odpowiednim czasie tej decyzji pozwoliło nam na to, żeby tą inwestycję doprowadzić do realizacji, no i pozwoliło w budżecie zaoszczędzić sporą kwotę pieniężną.
Dziękuję bardzo. Proszę teraz pan Kiszczak się zgłosił.
Panie Burmistrzu, Szanowna Rado. Korzystając z okazji, to ja też podziękuję panu dyrektorowi Żuradzkiemu. Słuchajcie, naj, najpierw marchewka, potem grafika, dobra? Więc ja chciałem podziękować panu dyrektorowi Żuradzkiemu za szybkie zabezpieczenie skarpy przy przystanku autobusowym w Psarach. To była błyskawiczna akcja. No, można powiedzieć, że pan dyrektor no, uratował ten przystanek, bo zjeżdżał już do rzeki. Natomiast teraz trochę dzieci. W kwietniu tego roku składałem wniosek na sesję Rady Miasta dotyczący pomalowania na drogach na terenie gminy znaków poziomych uwaga dzieci. Tutaj te znaki zostały wymalowane na, na, na drogach tylko i wyłącznie gminnych. Zrobione jest to fajnie, zrobione zostało to do wakacji. Natomiast mówię, druga część mojego wniosku, czyli dzisiaj składam oficjalnie, chodzi o to, pani Henka zapisze. Składam wniosek o odnowienie oznakowania znakami po, pio, poziomymi, uwaga dzieci, w miejscach, te, gdzie teraz one się znajdują, czyli są już nieczytelne. Czyli przy drodze krajowej siedemdziesiąt dziewięć w Młoszowej w Trzebini, drodze krajowej siedemset dziewięćdziesiąt jeden w Myślachowicach i przy drogach powiatowych, tutaj też dyrektora, między innymi w Dulowej w Psarach. W trosce o bezpieczeństwo najmłodszych użytkowników prosił, prosiłbym gminę o interwencję w tej sprawie do Dyrekcji Dróg Krajowych i Powiatowego Zarządu Dróg. To jest ten mój wniosek. Dobra, zostawiam tyle. Miałem jeszcze jeden, ale
Proszę bardzo, pani Ewa Siemek.
Skoro jest dział podziękowań, więc ja zabiorę głos. Chciałam, chciałam podziękować do pana
po podziękowaniu.
Pana burmistrza.
Panie burmistrzu, ponieważ się pojawiło parę, no, mała kwota na zwiększająca budżet, chciałam panu bardzo podziękować w imieniu moich sąsiadów i mieszkańców Sierszy, że mimo takiego wielkiego koncertu życzeń pan jednym podpisem obiecał, że wyremontuje nam tą przepiękną kapliczkę w Sierszy. Bardzo za to dziękuję.
Musimy przechodzić.
A jeszcze jedno pytanie, czy to był... No, no dobrze.
Musimy przechodzić na kolejny, na następny punkt do, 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 do sesji podziękowania, bo jest na razie zapytanie o wnioski. Chciałabym się na tym skupić. Bardzo proszę.
Podziękowania.
Proszę bardzo, pani sołtys.
Ja chcę podziękować, no to ja również. Wywołany, wywołany był temat obwodnicy. Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, był wywołany temat obwodnicy, więc ja się cieszę, że taki tok myślenia powstał w tej kadencji. No, pan burmistrz Adamczyk rzeczywiście miał wyzwanie duże, za to mu mieszkańcy dziękują. Nawet to pracownicy, którzy wykonują, mówią, że to było potrzebne i jest potrzebne, więc dobrze, że to powstało w tej kadencji, za co serdecznie dziękują mieszkańcy. Takie dziękowanie będzie też na zebraniu wiejskim. Ale ta druga część drogi do Podlesia, to wiecie co, czekamy od wojewody. Czy ona będzie zrobiona? Zobaczymy, jak dadzą pieniądze. Szkoda, że wtedy w całości to nie zostało naprawdę, tylko tak to było, że Chęcowej się zrobił na coś. Szkoda. Ja bym prosiła i błagałabym tutaj, żeby ta część drogi była załatwiona i, i jakby trzeba będzie, to nawet do wojewody pojadę, bo już termin mam ustalony. To takie podziękowanie z mojej strony. I proszę o jeszcze, panie burmistrzu, nie zapomnieć o Krzyżówce.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pani tam jeszcze przedstawiciel.
Ja na tą chwilę nie dziękuję, ale myślę, że kiedyś dojdę do tego momentu życiowego, że bardzo chętnie podziękuję. Jeżeli pan burmistrz w nawiązaniu do pisma, które będzie tutaj złożone i chodzi mi o Willę Not, a państwo radni porozumieją się tutaj z panią sołtys, która ma już namiary, przeszła pewną drogę, którą rozumiem w urzędzie, też jest komórka, która przechodzi i co jakiś czas wyszukuje, skąd możemy pozyskać pieniądze, żeby coś zrobić dobrego dla ludzi. Tu u państwa y, nie, miasto, gmina nie jest właścicielem, ale Willa Not i okolica, cała park. Tutaj jest właściciel. Może wystarczy te namiary wziąć, któregoś razu się spotkać, I wyremontować to, co niszczeje na oczach ludzi, bo kiedyś Siersza była piękną, pięknym osiedlem, a ten budynek jest też wspaniały architektonicznie. Więc my tutaj rozliczamy sto pięćdziesiąt parę tysięcy, które wpłynęło z odszkodowania, ale również możemy zyskać dużo większe środki, zrobić kompleksową rzecz, tak żeby wszyscy byli zadowoleni i ruszyć wszystkie tematy jednocześnie, dzięki unijnym dotacjom. One się skończą niebawem. To tyle.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Proszę Pani, pani, pani burmistrz coś wypowie się na ten temat, czy nie? Nie?
Nie, ja tylko może wyjaśnię, że Wilanów również nie jest własnością, bo to jest darowizna Skarbu Państwa na rzecz gminy na użytkowanie tego obiektu na cele kulturalne.
Czy to oznacza, że będzie sobie mogła niszczeć dalej, bo nikt nie jest właścicielem?
Nie, no ona nie dopuścimy do tego, żeby niszczała, na pewno, ale, ale prace będą realizowane, dziękujemy i na pewno z Radą Osiedla nowo wybraną będziemy współpracować tak jak do tej pory to się odbywało.
No to jest w czyichś rękach. Ktoś jest odpowiedzialny.
Proszę pani, pani sołtys może.
Jeszcze w jednej sprawie, ponieważ jest ulica Florkiewicza, drogi boczne, ulewy ostatnio bardzo częste. Widzę tu pana Żurawskiego, bardzo dziękuję za to wszystko, co tam jest zrobione, sprzątane, ale tak jak mówię, ostatnio znowu są takie namuły niebezpieczne. Ulica Karniowicka, tam w środku, tam droga boczna. Zgłaszałam to tam do was, do, do pana dyrektora Zarendy. No i po prostu, no i sytuacja jest taka, że po każdej ulewie naprawdę trzeba coś z tym robić. To jest taki wniosek, może tu wspólnie to po prostu jakoś poprowadzić, to czyszczenie tej ulicy Florkiewicza, która jest długa, bardzo uczęszczana, niebezpieczna, jeżeli te namuły są. Także tu jest taka moja prośba o jakąś współpracę między naszym urzędem a P Z D Chrzanów.
Dziękuję bardzo. Jeżeli nie ma, proszę Państwa, już pytań, wniosków, zamykam sesję Rady Miasta w dniu dwudziestego dziewiątego lipca. Kolejna odbędzie się trzydziestego września dwa tysiące szesnastego roku. Dziękuję.